Witam serdecznie. Chciałam zapoznać Państwa z naszym nowym zestawem. Sensoryczne dopasowywanie. Możemy go wykorzystać w pracy z dzieckiem, które chcemy zapoznać z różnymi fakturami. Zestaw można wykorzystać na kilka sposobów. Samo dotykanie pojedynczych różnych faktur. Dodatkowo każdy materiał ma inny kolor, dzięki czemu dodatkowo stymulujemy wzrok. Możemy do tego wykorzystać książeczkę lub pojedyncze karty. Następnie możemy przyczepić zupełnie inną fakturę obok tej, która jest już w książeczce i jednocześnie stymulować dwie dłonie. Dzięki temu zestawowi możemy ćwiczyć dopasowywanie. Na przykład do danej faktury dziecko ma dopasować identyczną. Wybierając z dwóch, wybierając z trzech lub więcej kart. Oczywiście mogą mieć Państwo również swój własny pomysł na wykorzystanie tego zestawu. Zachęcamy do dzielenia się z nami swoimi pomysłami w komentarzach lub przesyłając zdjęcia, filmiki z wykorzystaniem sensorycznego dopasowywania. Życzymy udanej zabawy!